Siema, witam się dzisiaj z Wami już prawie pod koniec roku. Co będziemy dzisiaj robić? Filmik taki trochę z innej beczki, oczywiście tematyka straży pożarnej też tam w małym stopniu będzie, zrobimy. Co dziś robimy? Jak mniej więcej widzicie, będziemy ubierać samochód w 500 lampek choinkowych. 2 lata temu już zrobiłem taką akcję, tylko wtedy auto stało ubrane pod domem. Dzisiaj pójdziemy o krok dalej, wyjedziemy tym samochodem w miasto, zobaczymy reakcję ludzi, jak ludzie to się na to zapatrują, czy fajnie reagują, ich reakcje. I co? Nosek już zaczepiony, Rudolf będzie ubrany. Zaczepiamy lampki, które tutaj możecie zobaczyć, jest ich 500. Zobaczymy wszystko, jak to będzie wyglądać w efekcie końcowym. Także zabieramy się do roboty i do zobaczenia niedługo.
A few moments later.
Rudolf już gotowy, jak widzicie. Także wyjeżdżamy w miasto. My już wyjeżdżamy w miasto. Zobaczymy, jakie będą reakcje ludzi. No, pierwsze reakcje mamy już fajnie, dziewczyny się uśmiechnęły, pomachały. Także powinno być dobrze. Jak na razie jeszcze jest jasno, mamy godzinę 15:30. Wyjedziemy potem wieczorem, to efekt będzie na pewno dużo lepszy. Na razie się z każdym mijamy, każdy jakieś tam spojrzenie wykonuje w naszą stronę. No, widzę się pan z dzieciakami odwraca, sobie patrzą. Także powiem, że już wrażenie fajne jest, jak na takie światło w ciągu dnia. Co nie świeci, to jeszcze dość mocno. Że w nocy będzie na pewno o niebo ten efekt lepszy. Coś tam świeci fajnie.
Fajnie. Każdy się obraca prawie, fajnie. Siema, siema, siema! Reakcje bardzo fajne, każdy patrzy, każdy się uśmiecha, niektórzy dają okejki. Tutaj się wszyscy patrzą, zerkają, zerkają. Gościu mruga długimi z przodu. Fajnie.
Babka tam robi zdjęcia w środku, no patrz.
Fajne reakcje, kobitka zdjęcie sobie robiła. Tutaj też gościu długimi mrugnął. Fajnie, widać, że ludzie bardzo pozytywnie podchodzą do czegoś takiego. Jest to bardzo fajnie odbierane. Tutaj też państwo sobie zdjęcia robią. <laughs> Fajne. Pewnie każdy, kogo mijam na pasach, na jakimś przejściu dla pieszych, to każdy sobie staje, patrzy się, uśmiecha. Niektórzy telefon do ręki, fotki cykają. Ale naprawdę odzew jest bardzo fajny, naprawdę. Hej. I jak? <laughs> Cześć. Siema. To fajnie?
Fajne.
<laughs>
Idę, idę.
Jesteśmy teraz u chłopaków na JRG. Zrobimy sobie teraz też tutaj jedno ujęcie. Zaraz włączymy błyskotki na samochodach i też sobie to nagramy.
Tutaj chłopaki w becie robią sobie foty. Nie wiem, czy dobrze widać, ale... Dobrze. Fajna reakcja, gościu macha. <laughs> Elegancko.
To nie było proste chyba założyć, nie?
Wiesz co, taśmą obkleiłem dookoła. Zatem, moi drodzy, kończymy powoli ten materiał takim oto miłym akcentem na zakończenie roku. Zapewne oglądacie ten film w ostatni dzień tego roku, czyli sobotę Sylwestra, zapewne film, gdzie go raczej wrzucę. Co? Trochę uśmiechu, fajnych reakcji ludzi. Myślę, że takie miłe zakończenie właśnie tego roku z tymi uśmiechami, fajnymi akcjami. Co więcej, no pozostaje mi Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, po prostu najkrócej. Niech ten nowy rok będzie dla Was lepszy, spokojniejszy przede wszystkim. Spełnijcie swoje marzenia, cele, do jakich dążycie. No nie przedłużając, wszystkiego dobrego, najlepszego. Do kolejnych materiałów. Hej!